Jak radzić sobie z trudnościami związanymi z noszeniem aparatu słuchowego? Dziś chcę podzielić się z Wami kilkoma prostymi sposobami, jak radzić sobie z trudnościami związanymi z noszeniem aparatu słuchowego. Regularne czyszczenie aparatu. Pamiętaj o regularnym czyszczeniu aparatu słuchowego, aby uniknąć problemów z dźwiękiem. Dostosowanie ustawień. Skonsultuj się z audiologiem w celu dostosowania ustawień aparatu do Twoich potrzeb. Ćwiczenia słuchowe. Regularne ćwiczenia słuchowe mogą pomóc w poprawie jakości słyszenia. Pamiętaj, że noszenie aparatu słuchowego nie jest wadą, ale wsparciem dla Twojego słuchu. Bądź pewny siebie i nie wahaj się prosić o pomoc. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, obserwuj mój profil i udostępnij to wideo znajomym.